Rok dwudziesty czwarty miał być rokiem pełnym zaskoczenia i zmian dla mnie i całej ekipy. Potwierdzały to rozmaite znaki na niebie i ziemi, które zwiastowały nadzwyczajne zdarzenia. Tymczasem w Beskidzie Niskim nie działo się nic nadzwyczajnego i nie było innych walk, niepokoi i potyczek jak te, które odprawiały się w nim zwykle, a o których wiedział tylko zwierz polny, orły, jastrzębie, kruki i ja. W chwili, gdy rozpoczyna się zapowiedź naszych zmian, słońce zachodziło właśnie, a czerwone promienie jego rozświecały okolicę, już jakże inną od tej sprzed piętnastu lat, gdy tu trafiłem. Wtedy narodził się nowy pomysł na kolejne duże zmiany w życiu i niebezpieczne dla tego pomysłu pytanie, czy są jeszcze na to siły. Hmm. Hmm. Na szczęście odpowiedź nadeszła jeszcze szybciej jak pytanie, bo co to za życie, jeśli nie ma w nim zmian i wyzwań? A więc wyprowadzka ze starej łemkowskiej beskidzkiej chaty zapadła. Trochę szkoda było ją zostawić, bo zostało w niej kawałek mojego serca i duszy, które włożyłem podczas remontu, gdy wszyscy pukali się w głowę, gdy się brałem za ten remont. Nadeszło nowe, trudne zadanie. Każdego wieczoru myślałem, gdzie tu znaleźć takie miejsce, żeby mi było w nim dobrze. Miejsce z dala od tłumu, który w sezonie już się przewala przez Beskid, a lada moment otworzą tam trasę Via Carpatią, która oddzieli Beskid od Bieszczadu i zupełnie zniszczy resztki tego, co tam jeszcze ciekawego dla miłośników natury i spokoju zostało. Zostały tylko dwa parki narodowe i tyle. Chyba szukałem czegoś, co nie istnieje, lub miałem zbyt wysokie wymagania. Postanowiłem wybrać się wzdłuż naszej wschodniej granicy, mając na uwadze i pamiętając miejsca sprzed dwudziestu lat, gdy szukałem beskidzkiej chaty, a przemierzyłem wtedy również podobną drogę. Szukałem miejsca, gdzie króluje przyroda, a człowiek jeszcze się w nią nie wepchnął po chamsku, ale takich miejsc już w Polsce nie ma. Przekonałem się o tym w ostatnich miesiącach. Ale brnąłem dalej w odnalezienie miejsca idealnego. Beskid i Bieszczady zupełnie pominąłem z wiadomych względów. Wszystko, co dawniej przyciągało w te góry, w ostatnim czasie przestało istnieć. Nie ma już tamtej magii, przyrody i ciekawych ludzi. Pierwsze kroki moich poszukiwań skierowałem na Roztocze, które pamiętałem dobrze z dawnych wypraw za skarbami. O, jakże się rozczarowałem, opowiadać wam nie będę, bo szkoda czasu.
Następnie przyszła kolej na Podlasie, gdzie mam kilku znajomych i ciągle mnie tam ciągnęli. Podlasie jest fajne, bo jest drewniane, podobnie jak dawniej Beskid, z tym, że tutaj przetrwało więcej chatynek drewnianych i pod samą granicą z Białorusią jest naprawdę fajnie. Może dlatego, że ludzie się tam boją zamieszkać, boją się tego zamieszkania i to daje spokój temu miejscu. Jest tam sporo ludzi, którzy chcą żyć z dala od tego całego miejskiego dziadostwa i pogoni za stabilizacją i dobrobytem, więc to było na pewno na duży plus dla Podlasia. Niestety więcej dla mnie było minusów. Podlasie jest ciasne, zabudowa tam jest bardzo ciasna. Czasem trafiał się dom na kolonii, czyli poza wsią, i taki dom znikał bardzo szybko. Albo nie było tam wystarczająco dużo ziemi dla mnie i koni. Rezygnowałem szybko. Do tego wszystkiego Podlasie jest płaskie jak naleśnik, a po piętnastu latach w górach też trochę zaczęło to przeszkadzać. Następny wyjazd to przepiękna Suwalszczyzna, ale niestety już nie tak dzika, jaką, jak ją pamiętałem. Z Puszczy Augustowskiej zostały jakieś marne patyki. Firma, która w ostatnich latach morduje polskie lasy, czyli lasy państwowe, ma się tam świetnie. Jedyny kawałek, gdzie było fajnie i w miarę dziko, to trójstyk granic Polski, Litwy, no i rosyjskiej. Znalazłem też kilka gospodarstw, które graniczyły bezpośrednio z Litwą, a po litewskiej stronie jest naprawdę super spokojnie i nie ma tego dziadostwa jak lasy państwowe. Tam na szczęście nie sięgają. Jak ktoś będzie szukał fajnego, czyli cichego miejsca z przyrodą po litewskiej stronie, to tam je znajdzie. Ja postanowiłem jeszcze co nieco posprawdzać, bo zostały mi Mazury i Warmia. Mazury są piękne ze swoimi jeziorami, ale szybko odpadły, bo to jest jednak lansik na drugą chatę dla miastowych. No i to pewnie z takim sąsiadem kłopot murowany. No, nie chciałem już się zagłębiać bardziej w te Mazury, więc lecę dalej na Warmię. Tutaj zaskoczenie na duży plus. Im głębiej brnę w Warmię, tym bardziej mi się podoba. Jak dotarłem w pobliże ruskiej granicy, to już to poczułem. Już wiedziałem, że to jest miejsce, w którym dłużej zostanę i będę czegoś szukał. Pusto, brak zwartej zabudowy, małe zaludnienie, dużo pagórków, trochę wody. Ceny ziemi przystępne, pewnie przez sąsiedztwo z ruskimi, no ale mi to nie przeszkadzało. Większość starych lasów już wycięta przez wspomnianą wcześniej państwową firmę, więc nie będę musiał oglądać tej masakry co w Beskidzie i Bieszczadach.
Pełno dzikiego zwierza, raj dla ornitologów i botaników, no i najważniejsze, mało ludzi. Szukałem w pasie od Gołdapi przez Węgorzewo do Braniewa, przy samej ruskiej granicy, bo tam było w czym wybierać. I to było piękne, mogłem nawet marudzić. Wybór padł na małą wioskę w gminie Lelkowo. Dla mnie i stada koni to miejsce idealne, bezludne, położone wśród pagórków na uboczu. Nad morze też mam całkiem blisko, bo niecałą godzinę. Więc gdybyście szukali w tych okolicach czegoś dla siebie, to jestem do dyspozycji. Mam kilka fajnych namiarów na ciekawe miejsca. Chata i wszystko, co tu kupiłem, jest do większego lub mniejszego remontu. Będę chciał to zrobić jak najbardziej naturalnie, bez żadnych styropianów, folii, O S B i podobnego badziewia. Dużo cegły, gliny, drewna, naturalne ciepłe piece. A mam dużą praktykę w przywracaniu do życia miejsc spisanych na straty. No każdy, kto mnie znał w Beskidzie i w Bieszczadach, to o tym wie. Możecie też się z tym zapoznać. Zapraszam Was na tą przejażdżkę i na dalsze przygody na Warmii. Pozdrawiam.